I znów kolejna smutna informacja. Nie żyje Marcin Kudełka, aktor dubbingowy znany między innymi z użyczenia głosu Johnny'emu Bravo w znanej kreskówce, miał pięćdziesiąt dziewięć lat. Jak na razie dało się ustalić, że Marcin Kudełka został znaleziony martwy w swoim mieszkaniu w Sopocie. Przyczyny śmierci jak na razie nie są znane. To na razie wszystko, pozdrawiam, SZOT Joker.